Aneta Przybyłek. Zapytam babcię. Jeszcze tylko zostanę, gdzie byłam na chwilę. Jeszcze pobiegnę za białym motylem. Tyle wspomnień, jak owadów odleci. Raz jeszcze wyjdę im naprzeciw. Raz jeszcze zawołam, może ktoś otworzy. Za drzwiami pachniało, kwiaty ktoś położył. Jak miło zostaną na stole w wazonie chabry, rumianki, stokrotki, piwonie. To zapach czasem życie tak odmienia, jak ptaki wracają z daleka wspomnienia, jak ptaki śpiewa odmłodzone serce, choć przecież nie chciało wracać nigdy więcej, nie chciało, a nagle wróciło skołatane jak nocny wędrowiec. Stanęło nad ranem, stanęło w przedsionku, bić przestało po prostu, jak człowiek czasem skoczyło z mostu. Skończyło ze sobą, zdaje się na zawsze. Lecz czy to się udaje? Zapytam babcię. Czytał Czarek Papaj.